Wręcz imponująco, perfekcyjnie momentami prezentowali się bielszczanie w tym spotkaniu, prowadząc w pewnym momencie już trzy do zera z Leszczynianami. A i oto na otwarcie rezultatu w drugiej minucie meczu. Na listę strzelców wpisuje się Wadym Iwanow.
Dobrze, dobro, dobrą dobrali tutaj taktykę, wychodzą wysoko, nie pozwalają rekordzistom tej piłki swobodnie rozgrywać.
I ku zaskoczeniu dwa do zera prowadzenie Dremana Opole.
Świetne teraz podanie.
Jani Korpela. I tam zagranie ręką, jednak nie odgwizduje tego arbiter.
No, mają pretensje, cała ławka rekordzistów teraz wstała i ma pretensje o to, że, że po tym uderzeniu rzeczywiście ręka gdzieś otarł a, któryś zawodnik z Dremana.
Zejście do środka Pawła Budniaka. I zaskakujące uderzenie z powietrza Michała Marka. Podał tu Paweł Budniak uderzenie Michała Kubika.
Ależ piękna siatka, chyba dwie siatki.
Szybczyński. No i blisko Korpela.
No.
Dalej kapitan reprezentacji Finlandii. Rakić. I samobójcze trafienie. Tym razem już ponad wszelką wątpliwość. Na otwarcie jedenastej minuty meczu bielszczanie zdobywają gola kontaktowego. Strata Krzysztofa Elsnera, ale wyszedł z tej opresji znakomicie kapitan drużyny gości Iwanow broni Nawrat Rakić na rzut rożny. Ależ sytuacja. Leszczak. Mateusz broni Dawid Lach.
I teraz kontratak.
Arkadiusz Szybczyński. Omago. Próba uderzenia w dłuższy róg bramki. Napędza akcję Stefan Rakić. Zejście do środka, uderzenie. Jeszcze próbują bielszczanie doprowadzić do wyrównania w tej fazie meczu. Ale rusza Krzysztof Elsner. Uderzenie z prawej nogi wybija na rzut rożny Mateusz. Zasłużone prowadzenie. Niewielkie, ale zasłużone podopiecznych Jarosława pa pa Patałucha po pierwszej części spotkania. Mikołaj Zastawnik już na dzień dobry, albo raczej dobry wieczór.
Widać, że Dreman dzisiaj ma naprawdę pomysł, <clears throat> pomysł na ten mecz i przede wszystkim bardzo dużo z tego pomysłu mu wychodzi, chociażby tak jak teraz.
Kucharski. Mocna odpowiedź. Nabiega Mikołaj Zastawnik. Cóż wydarzyło się przed linią pola karnego? Jeszcze czerwoną kartkę zobaczył Artur Popławski. Tak decyduje prowadzący zawody Artur Mital. Niewesoła sytuacja dla bielszczan.
No też, też jestem w szoku. No dziwny, dziwny, dziwny mecz.
Dwuminutowe osłabienie bielszczan, o ile wcześniej grający w kompletnym składzie Opolanie nie zdobędą gola.
I pierwsza okazja dla graczy. Słupek ratuje Bielszczan. Jeszcze poprawka Blanka, a w aluminium przymierzył Kamil Kucharski.
I Stefan Rakic przesunie się wyżej na tego zawodnika, który ma najwięcej pracy w tej pierwszej linii, odcina te e, zagrania.
Omago. Bartłomiej Nawrat. Jeszcze okazja przed Opolanami bronią. I znów Brazylijczyk w roli głównej. Bartłomiej Nawrat, ale z kontrą rusza Jani Korpela. Jani Korpela. Nadal Fin przy piłce, to granie do Rakicza.
Niesamowita teraz.
Ależ chybił.
E, natomiast rekordziści kilkukrotnie e, heroicznie wręcz bronili e, bramki.
Leszczak, zejście na prawą nogę, Sebastian Leszczak. Rzut rożny gospodarzy, piłkę ustawił Paweł Budniak. Na zagranie z woleja Zastawnika.
Świetna piłka.
Nadal przy piłce Bielszczanie. Sebastian Leszczak na prawą nogę, uderzenie i fantastyczna interwencja. Straty z obu stron.
No, ale kapitalnie teraz Omagu to zrobił.
Kucharski!
Brazylijczycy też poza tymi oczywiście walorami ofensywnymi, które cechuje większość z nich, świetnie też bronią. Także często jak to właśnie ten Brazylijczyk w obronie ma tę przewagę.
Rakic! I ratuje swój zespół od niechybnej utraty gola. Kolumbijczyk, świetna praca w destrukcji tego gracza, to również należy podkreślić. Płaskie uderzenie Korpeli, poprawka i znów niczym spod ziemi wyrósł Dawid Lach. Zachowuje spokój, ale brakuje dokładności. Krzysztof Elsner broni to
Aj, znowu kapitalnie Lach teraz.
Michał Marek! Siła stałych fragmentów rekordu Bielsko-Biała. trzydziesta druga minuta, dwa do dwóch. Mikołaj Zastawnik z powietrza, Dawid Lach.
I myślę, że zobaczymy jeszcze sporo.
Czuwa, ale z piłką wychodzi Mikołaj Zastawnik. No i tu faul Blanka. Puściły nerwy Ukraińcowi. Szóste przewinienie, co więcej.
Przedłużony rzut karny. Jest doping. Jest.
Oko w oko Dawid Lach i Sebastian Leszczak. trzydziesta siódma minuta spotkania. W meczu siódmej kolejki Futsal Ekstraklasy. Broni Dawid Lach. Trzecie przewinienie graczy rekordu w tej części meczu. Przypomnę, zespół z Opolszczyzny już wyczerpał limit dozwolonych przewinień.
No i teraz
Mateusz, trzech na dwóch Bielszczanie. Korpela w krótki róg i Bielszczanie w trzydziestej ósmej minucie po raz pierwszy w tym meczu na prowadzeniu. Wreszcie zrywa się w miarę rytmiczny doping bielskiej publiczności dla rekordzistów. Dwie dziesiąte do końcowej syreny. No, chyba nawet futsal nie notował takich cudów, aby w tak krótkim czasie. Panie i panowie, to było meczycho w Bielsku Białej.
tu widać w tych, w tych, w tych statystykach taka właśnie lekka przewaga, która na końcu przełożyła się, a nie zawsze tak jest na wynik bramkowy. Tak jak powiedziałeś, meczycho, na pewno najlepszy mecz od dawna tutaj na startowej.
I to będzie najlepsze i najwłaściwsze podsumowanie tego, co dziś wydarzyło się w hali Cygańskim Lesie w Bielsku Białej przy startowej trzynaście, gdzie Rekord wygrywa trzy do dwóch.